Czemu przed moim domem jest wojan i luczek nad lawą? I pisze tutaj, że mogę uratować tylko jedną osobę.
Pimpek, pomóż mi, ratuj mnie, uratuj mnie, proszę!
Przecież mnie uratuj, jestem twoim kolegą Luczkiem, takim niebieskim pieskiem!
No nie wiem, to jest taki ciężki wybór, kogo mam uratować? No Wojana bardzo lubię, ale Luczka też, a mam tylko pięć dirta, nie uratuję was obu.
Ja, ja, tak, tak. Proszę mnie, ja ci dam diamenty, zobacz, jak mam dużo diamentów. O, tak chciałbyś takie diamenty, Pimpek.
Nie, one są bardzo słabe, ja wiem, że ty lubisz takie T N T, proszę dawaj Pimpek, mnie uratuj!
No w sumie tak naprawdę ja znam Luczka troszkę dłużej, chyba to jego powinienem uratować zamiast Wojana.
E, co? Nie, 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 nie jego.
No.
Dobra, słuchaj, dogadamy się. Dołączysz do nas na Wojanowice, zobacz, chciałbyś być w naszej wiosce?
Chwileczkę, co? Tutaj są Wojanowice, jest ptyś, jest Wojan noobek i nawet ja tutaj po środku. Ej, naprawdę, to może w takim razie uratuję jednak Wojana?
Mhm. Mhm.
Nie, poczekaj, przecież na tym zdjęciu nawet nie ma mnie, czyli niebieskiego pieska i wiesz co, ja jestem teraz bardzo smutny i zaraz naprawdę się popłaczę.
I chwileczkę, czemu nad nimi? A, spada jakaś lawa, za chwileczkę się spalicie!
Czas się kończy, pośpiesz się, chcesz być na tych Wojanowicach czy nie?
Nie, poczekaj, nie możesz zostawić mnie w tej lawie, bo ja jej nienawidzę i zaraz dednę, już mnie nie zobaczysz.
O nie, co mam wybrać? To jest zbyt trudne, a ta lawa się zbliża. Nie no, wiesz co, Luczek, sorry, ale chyba teraz wybiorę Wojana.
Tak, trzymaj, Pimpek, za to masz wojanki.
Ale czekaj, w takim razie, czy Luczek teraz zginie? Nie, przepraszam cię!
Nie, nie rób tego w tym momencie, nie, ta lawa zaczyna mnie spalać i ja chyba teraz dednę.
I mój kolega spalił się w lawie, ale za to ciebie uratowałem, Wojan, co nie?
Tak, dzięki, że mnie uratowałeś. Teraz będziemy mogli razem na Wojanowicach podbijać cały świat.
No nie, jak Pimpek mógł mi to zrobić? Przecież ja jestem jego kolegą. O, ten głupi wojan, on się pojawił tutaj znikąd. Ale zobaczcie, tutaj jest jego domek i nawet, ej, on ma takiego pieska Wojana, który tak fajnie wygląda. I wezmę sobie go tak, żeby tylko Wojan, a nie Pimpek tego nie zobaczył i porwę tego pieska, ahaha, do mojego niebieskiego domku. Skoro Pimpek miał taki wybór i mnie nie wybrał, to jestem ciekawy, kogo teraz uratuje, bo będzie mógł tylko jedną osobę przed tymi zombiakami, albo jego pieska, który tutaj będzie oczywiście uwięziony wśród tych zombiaczków, albo na tym miejscu ustawię się ja, czyli jego kolega prawdziwy, czyli Luczek taki niebieski. Teraz zobaczcie, o nie, zacznę tutaj rozwalać tego dirta przede mną, tak żeby mój kolega mógł teraz wybrać jedną osobę.
Dzięki wielkie, Pimpek, za ratowanie, trzymaj wojanka, a ja już wracam do swojego domku. E, e, co tu się wydarzyło?
Czy ty tutaj nie miałeś przypadkiem swojego pieska? Tutaj jest nawet jego domek, ale ja nigdzie go nie widzę. Gdzie on mógł się podziać?
Nie, <laughs> straciłem mojego pieska Pimpka.
Poczekaj, Wojan, zaraz coś Wymyślimy! Czekaj, czy ty zawsze miałeś dziurę w swoim domku? I chwila, te ślady są niebieskie, a ja pamiętam chyba jakąś niebieską osobę, która tutaj jest.
Ej. To musiał być Luczek, on to wszystko zrobił. Trzeba wybuchnąć cały jego dom. Ha.
Poczekaj, bo jeszcze nie wiemy, czy to jest Luczek, ale faktycznie tutaj są jego ślady i prowadzą to prosto do domku Luczka. I chwila, co tam jest? Tam widzę jakieś zombiaki.
Ej, on tam mógł schować mojego pieska, nie! <laughs>
Tak, tutaj jest Luczek i tutaj jest twój piesek Wojan i mogę uratować znowu tylko jedną osobę.
Nie, uratuj Pimpka!
A ty, Luczek, czemu ty jesteś tutaj uwięziony z tym pieskiem? Kto to w ogóle zrobił?
To na pewno nie byłem ja i teraz proszę, Pimpek, wybierz mądrze mnie, czyli twojego kolegę albo tego pieska głupiego, ale wiadomo, że wolisz mnie, zobacz, ja mam takie T N T fajne i nawet takie malutkie. No proszę.
Uratuj mojego pieska, on jest lepszy! Jak go nie uratujesz, to może nie wbijesz na Wojanowice.
Skoro ty ukradłeś tego pieska, to chyba ciebie nie uratuję.
Poczekaj, przecież ja wtedy spadnę na dół i będę atakowany przez te zombiaki.
Sorry, ale Wojan mnie przekonał. Chyba w takim razie uratuję tego pieska. Tak, piesku, chodź tutaj, my ciebie uratujemy. I czy w takim razie Luczek teraz nie spadnie na sam dół? No bo przecież mogliśmy uratować tylko jedną osobę. I on teraz umarł, no nie!
Dzięki, Pimpek, za to, że uratowałeś mojego jedynego pieska. Bez niego to nie byłyby te same Wojanowice.
No wiem o tym, ale niestety znowu nie udało mi się uratować Luczka.
Pimpek, jak ty mogłeś wybrać tego głupiego pieska Wojana? Przecież my się tyle znamy i my też uwielbiamy kości.
No wiem, ale ślady pokazywały, że to ty ukradłeś tego pieska, więc sorry, ale musiałem to zrobić.
A ten głupi Wojan, idź lepiej do swojego domku i z nami więcej nie gadaj. A ty, Pimpek, mam pomysł, żebyś poszedł teraz do mnie i zrobimy kolejny tutaj wybór, żeby Wojan wybrał ostatecznie kogo woli, czyli albo niebieskiego pieska, albo czerwonego. A wydaje mi się, że między nami to wybierze mnie, bo ja uwielbiam niebieski.
Zaraz, czy ty chcesz między nami zrobić konkurs?
O.
Ale chwila, jak ty chcesz to zrobić? E, czekaj, czemu w mojej szafie jest Luczek i Pimpek?
Bo to są nasze klony i Wojan będzie musiał wybrać jednego z nas i ja zabiorę takiego fejkowego klona Luczka.
Wojan teraz będzie musiał wybrać między nami, kogo wolałby uratować, bo będę ja i Luczek tutaj, w tym miejscu, ale pamiętaj, że trzeba też teraz usunąć tego dirta i ty, te klony wyglądają faktycznie tak jak my.
No tak, i dawaj, Wojan, wyłaź lepiej przed swój domek, bo mamy do ciebie bardzo ważne pytanie.
Ale poczekaj, Luczek, może lepiej się ukryjmy, niech Wojan nas nie widzi i niech on myśli, że to są prawdziwe osoby, prawdziwy Pimpek i Luczek.
U. No, no ale super dzionek. Ej, czekaj, dlaczego tu jest Pimpek i Luczek uwięzieni na lawie?
Wojan nas zauważył, chyba teraz będzie musiał wybrać, na pewno on uratuje mnie zamiast ciebie.
Nie no, pewnie, że mnie. Proszę mi pomóż, taki niebieski piesek, który tam stoi, tak.
O. On ma mój kolor, on ma niebieski kolor, a to przecież jest mój ulubiony kolor, ja uwielbiam niebieski.
Ale czekaj, Wojan, ty nie pamiętałeś Ja jestem może czerwony, ale ty też masz takiego pieska Pimpka, a ja jestem takim dużym pieskiem, takim fajniusim, może mnie jednak uratujesz.
Mm. To prawda, mam takiego pieska Pimpka i to jego bym uratował raczej.
Nie, dlaczego? Co? Wybierz mnie, bo zaraz normalnie rozwalę Wojanowice!
Co ty powiedziałeś? Nie, dobra, w życiu ciebie nie wybieram. Ty chcesz rozwalić Wojanowice. Wybieram ciebie, Pimpku.
Naprawdę ty wybierzesz mnie? Ej, patrz, Luczek, chyba jednak przegrałeś, bo zobacz, Wojan wybrał mnie. Ale chwila, ten Pimpek się w ogóle nie rusza, bo tak naprawdę to jest klon, Wojan, my jesteśmy za tobą prawdziwi.
Eee... Ej, to był prank! Ale chwila, dlaczego tam jest napisane uratuj Wojanka? Musimy go szybko uratować!
I to jest taki smutny Wojanek. Czekaj, czy my naprawdę będziemy musieli wybrać pomiędzy e, Wojankiem i zaraz moim sklepikiem Pimpek Shop?
Fuj, ile tu jest czerwonego koloru, nic nie wybieraj!
Oj.
Ale czekaj, tutaj pisze, że mamy wybrać jedną dźwignię, która wybuchnie T N T. No tak, bo tutaj jest sklepik i o, obok mnie jest mnóstwo T N T i obok Wojanka też tego jest dużo.
Nie no, sorry Pimpek, ale ja muszę wybrać Wojanka. Wojanek jest najlepszy. Muszę wybrać tą dźwignię.
Poczekaj, ten Wojanek no jest fajniusi i szkoda jakby wybuchnął, ale zobacz, jakbyś na przykład nie wybuchnął tego sklepiku, to zobacz, co byś miał, taką super maskoteczkę i taką nawet koszuleczkę, którą mogę sobie teraz założyć i zobacz, jak super wyglądam.
Uuu, e...
Tak, każdy z was może sobie kupić taką koszuleczkę na Pimpek Shop, to co, może jednak nie wybuchniemy tego mojego sklepiku?
Uuu.
Ja też myślę w sumie, że twój sklepik jest bardzo fajny, ale w sumie ja chyba lubię Wojana, co nie Wojan, bo ten Wojanek jest też mega dobry, lepszy niż te twoje rzeczy, chyba wybuchnijmy to, co nie?
Zaraz, to jest niemożliwe, czy ty w takim razie będziesz chciał kliknąć tą dźwignię? Nie! Odpaliło się to T N T i to zaraz
<laughs>
Tak jest!
wybuchnie!
I teraz uratowaliśmy Wojanka, czyli ten wybór wybraliśmy, co nie?
Uuu, tak jest, Wojanek, pij Wojanka do mojego ręka, uwielbiam mojego Wojanka, on jest tak ogromny. O, ale e, co?
Ej, chwileczkę, co się tobie stało, Wojan? Ej, on gdzieś wpadł na dół. Ej, dobra, to jest naprawdę niebezpieczne. Dobrze, że my przynajmniej, a tak nie wpadliśmy. I czekaj, gdzie my teraz jesteśmy?
Ej!
Ej, Wojan, co ty tutaj robisz? Razem z tym Wojankiem, ty jesteś zamknięty w więzieniu, musimy cię uratować.
Uratuj mnie, proszę, uratuj! <laughs>
Tutaj pisze, wybierz przycisk, który uratuje Wojana od kolców.
Uuu.
O nie, i on jest taki smutny. To jest oczywiste, że wybierzemy chyba tego Wojana.
Też mi się tak wydaje, tylko poczekaj, tutaj obok mamy drugą celę, a tutaj e, jest taki Wojan, który ma normalnie uszka pieska i nawet twarzyczkę.
Czy to jest Wojan piesek? Ej, ale to jest trudny wybór. Mamy do wyboru prawdziwego Wojana, takiego normalnego, albo takiego słodziutkiego Wojanka pieska.
Ale on coś tutaj napisał, cześć, jestem Wojanem, ale pieskiem, patrz jak on słodko wygląda, to jest on normalnie.
Widzę to i on nawet wygląda tak samo jak my.
Tak.
Ej, wiesz co, Wojan, obraziłbyś się, jakbyśmy ciebie nie uratowali?
To? Nie, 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 jak wy tak możecie mówić, serio. To ja jestem prawdziwy Wojan, wybierzcie mnie.
No nie wiem, Luczek, to mnie jakoś nie przekonuje. Taki Wojanek byłby pieskiem. I czekaj, słyszysz to? On nawet szczeka, co to ma być? I chwila, tu nawet pisze, że chciałbym zbudować taki domek jak wy.
Tylko biały, tylko fuj, biały kolor nie pasuje. Ten wojan jest w sumie troszeczkę dziwny piesek, co nie?
No właśnie, ale czekaj, w sumie jakbyśmy uratowali tego pieska, to mielibyśmy taki biały domek, a jakbyśmy uratowali Wojana prawdziwego, to co byśmy z tego mieli?
Mm.
Niebieski, niebieski, <laughs> domek da, lepszy.
W sumie to jest racja, tak by były dwa niebieskie domki, ale wiesz co, ten tutaj piesek mówi, że proszę uratujcie mnie i nawet płacze. Wiesz co, ja już sam nie wiem, kogo mam wybrać.
To jest takie trudne, no nie, ten wojan piesek jest taki słodziutki, ale jak nie uratujemy prawdziwego Wojana, to on może się zdenerwować.
<laughs> Teraz mi jest mega smutno. Dlaczego nie chcecie mnie wybrać? <laughs>
Wojan teraz płacze, więc w takim razie uratuję tego normalnego Wojana.
Yeah! Dzięki, Pimpek!
Ale czekaj, czy skoro my możemy uratować tylko jedną osobę, to w takim razie nie, ten wojan piesek <laughs> nie przeżył tego, ale za to uratowaliśmy tego prawdziwego.
Eee, ale chwila, chwila, bardzo długo się zastanawialiście nad tym, kogo uratować. I teraz będę miał dla was wybór, jakiego pieska macie uratować.
O?
Czemu tutaj jest taki słodziutki czerwony piesek i słodziutki niebieski piesek i pisze tutaj uratuj tylko jednego pieska?
No nie, ale jak to? Przecież my chcemy mieć dwa pieski i one są bardzo ładne. Czy my możemy wybrać je oboje?
Nie, nie, zasada jest taka jak wcześniej.
Proszę.
Tylko jeden może zostać uratowany.
A, Pimpek, w takim razie wybieramy niebieskiego, to jest jasne, co nie?
Poczekaj, nie, musimy wybrać czerwonego, ale chwila, coś mi się tu nie podoba. Bo teraz ten sufit zaczyna się zniżać i chwila, czy w takim razie zaraz te pieski nie zostaną przygniecione?
O. Proszę, w takim razie wybierzmy tego jednego pieska, Wojanie, dawaj może tego niebieskiego!
Nie, Wojan, proszę cię, musimy wybrać tego czerwonego.
O.
Ej, ty masz decydujący głos, Wojan, kogo byś wolał wybrać, bo a, ta ściana jest coraz niżej.
Ty mi, Pimpek, tyle pomagałeś, ja chyba wybieram tego czerwonego. Ja czerwony, uratujemy czerwonego!
Nie, dlaczego? W takim razie jak teraz go weźmiemy, to ten niebieski powinien za chwileczkę zostać przygnieciony przez tą ścianę.
No nie! Ta ściana jest teraz naprawdę nisko tego pieska i za chwileczkę go dotknie, ale najważniejsze, że czerwony piesek jest dobry i nie, co to ma być?
Nie!
Już skończył się niebieski piesek.
<laughs> To była najsmutniejsza rzecz, jaką widziałeś. Jak ty mogłeś, Pimpek, mi to zrobić? Muszę w takim razie, a masz, dostaniesz miecze!
Ała, gdzie ja jestem? Czemu zostałem uwięziony w jakiejś klatce? I Wojan, co ty tu robisz?
No nie wiem, to mnie też coś przeniosło, co tu robimy?
Ja teraz muszę chyba wybrać, kogo mam uratować. Albo Pimpka, albo Wojana. Tak, teraz ja będę wybierał!
Poczekaj, Luczek, ty w ogóle wcześniej nie wybierałeś. A czemu ja jestem w tej klatce? To ja miałem wybierać!
Nie, nie, teraz on będzie musiał wybrać z nas. On pewnie mnie nie będzie chciał wybrać, bo cały czas wybierałem ciebie.
Ej, ale ja tak naprawdę też nie wybierałem w ogóle Luczka. Czy w takim razie ty wybierzesz Wojana? Nie możesz tego zrobić, proszę, Luczek, bo ja będę mega Smutny!
Faktycznie, ty jesteś bardzo tutaj rozpłaczony, a czekaj, a ty, Wojan, co mi niby powiesz, dlaczego miałbym ciebie wybrać?
Mm. Bo słuchaj, słuchaj, ja tutaj mam takie coś, zobaczę, to jest cała nasza historia, dołączysz z nami do Wojanowic i, i, i będziemy niebieski kolor budować twój domek, tak.
Tutaj pisze Wojanowice i jestem ja, jako ten niebieski piesek wraz z wszystkimi Wojanowiczanami.
Czekaj, czy ty, Wojan, nie miałeś takiego samego zdjęcia tylko ze mną?
Eee, nie.
Co? Czy ty chcesz, żeby Luczek dołączył na Wojanowice? Przecież ty mi to obiecywałeś!
Eee, sorry, Pimpek, ale jesteś w więzieniu teraz, więc i tak nie dołączy nikt z nas, jeśli się nie wydostanę.
No w sumie uwielbiam te dwie osoby, czyli i Pipka, i Wojana, bo to są moi dwa idole i wiecie co, chyba uratuję was we dwójkę.
Ale czekaj, jak ty chcesz to zrobić? Przecież możesz uratować tylko jedną osobę, a druga spadnie do lawy!
Ale tutaj nie ma w ogóle napisu uratuj jedną osobę, więc poczekajcie chwilę, ja tutaj kliknę jedną dźwignię, potem drugą i pum, zobaczcie, teraz pojawiła się taka platforma i zaraz będziecie uratowani, tylko wejdę tutaj teraz i pum, mogę rozkopać wam teraz kraty.
<laughs>
Naprawdę możesz uratować mnie oraz Wojana? Dziękujemy ci, to był najlepszy wybór!
Tak, dziękujemy ci, Luczek, jesteś najlepszym pieskiem. A teraz spadaj do lawy! <laughs>
Nie, dlaczego ty mnie tutaj zrzuciłeś? Teraz się spalam, idę da.